Witam serdecznie i cieszę się, że możemy się spotkać też w czasie tego szabatu. Dzisiejsze czytanie to druga Księga Mojżeszowa z szóstego rozdziału do dziewiątego i fragment z tej księgi przeczytamy, z tego dzisiejszego czytania i wspólnie będziemy się zastanawiać, a też jutro będzie dalej studium Tory od dziesiątej. Ci z nas, którzy zechcą, mogą przyjść o godzinie dziesiątej i to studium, to studium będzie. Może zacznę czytać z piątego rozdziału dwa wiersze i potem pójdziemy dalej. Piąty rozdział drugiej Księgi Mojżeszowej, dwudziesty drugi wiersz, czytamy tam tak. Wtedy Mojżesz zwrócił się ponownie do Pana, mówiąc: Panie, dlaczego wyrządziłeś zło temu ludowi? Dlaczego mnie tu posłałeś? Wszak od tej chwili, gdy poszedłem do Faraona, aby mówić w imieniu Twoim, gorzej postępuję z tym ludem. Ty zaś nie wyratowałeś ludu swego. I rzekł Pan do Mojżesza: teraz zobaczysz, co uczynię Faraonowi, że zmuszę silną ręką, wypuści, wy, ręką wypuści, zmuszony silną ręką wypuści ich i zmuszony silną ręką wypędzi ich z ziemi swojej. Odezwał się Bóg do Mojżesza i rzekł: Jam jest Pan. Objawiłem się Abrahamowi, Izaakowi, Jakubowi jako Bóg Wszechmocny, lecz imienia mojego Pan im nie objawiłem. Ustanowiłem także przymierze moje z nimi, że im dam ziemię kananejską, ziemię pielgrzymstwa ich, w której przebywali jako przychodnie. Ja także słyszałem wzdychanie synów izraelskich, których Egipcjanie zmuszają do niewolniczej pracy i wspomniałem na moje przymierze. Dlatego powiedz do synów izraelskich: jam jest Pan. Ja was uwolnię od ciężarów nałożonych przez Egipcjan i wybawię was z ich niewoli i wyzwolę was wyciągniętym ramieniem przez surowe wyroki. I przyjmę was za swój lud i będę wam Bogiem i poznacie, żem ja Pan, Bogiem waszym, który was uwalnia od ciężarów nałożonych przez Egipcjan. I wprowadzę was do ziemi, którą przysiągłem dać Abrahamowi, Izaakowi, Jakubowi. Dam wam ją w dziedzictwo. Ja Pan. Tak mówił Mojżesz do synów izraelskich, lecz oni nie słuchali Mojżesza z powodu upadku ducha i ciężkiej pracy.
I odezwał się Pan do Mojżesza i rzekł: idź, powiedz faraonowi, królowi egipskiemu, by wypuścił synów izraelskich z kraju swego. Mojżesz zaś wymawiał się przed Panem: oto synowie izraelscy nie usłuchali mnie. Jakże więc usłucha mnie faraon? Zwłaszcza, że jestem niewprawiony w mówieniu. Wtedy odezwał się Pan do Mojżesza i do Arona i dał im rozkaz do synów izraelskich i do faraona, króla egipskiego, aby pozwolił wyjść synom izraelskim z ziemi egipskiej. Jest to ciekawy fragment. Tam w tym fragmencie zaczynają się potem też plagi, które nazywamy egipskie, które przyszły na, na ten naród. Ale dzisiaj popatrzymy na, na, te, na tę część i trochę na tą sytuację, w jakiej się Izrael znalazł. Czytając ten fragment, możemy zobaczyć tutaj taką paradoksalną sytuację. Mojżesz, Mojżesz mówi Żydom o wyzwoleniu z niewolnictwa, o powrocie do swojej ziemi obiecanej przez Boga ich ojcom, Abrahamowi, Izakowi i Jakubowi. A oni, słuchając Jego, słuchają Jego z obojętnością. Tak tutaj czytamy więcej. Słowa Mojżesza wywołują u nich rozdrażnienie. I możemy powiedzieć tak, od strony psychologicznej można to zrozumieć. Podczas tak długiej niewoli Żydzi stracili wiarę w możliwość wyzwolenia. Stracili nadzieję, oni byli duchowo spustoszeni i przygnębieni. Dlatego bardzo iluzorycznym w porównaniu z twardą rzeczywistością, w jakiej oni się znajdowali, wydawała im się słowa o szybkim wyswobodzeniu. Czytaliśmy tutaj, lecz oni nie słuchali Mojżesza z powodu upadku ducha i ciężkiej, i ciężkiej pracy. Żydzi nie posłuchali Mojżesza, oni zlękli się, aby iść i zdobyć ziemię, którą Bóg obiecał ich ojcom. Efektem tego, efektem tego były plagi egipskie, ciężkie też czterdziestoletnie przebywanie na pustyni, ogromne straty, cierpienia samych Żydów, jak również okrążających ich narodów. W końcu Gdybyśmy czytali dalej, prawie jakby literalnie, zostali wyjęci z Egiptu i przymuszeni podbić ziemię Izraela. I teraz jest pytanie, kiedy czytam, czytamy tutaj, lecz oni nie słuchali Mojżesza. Dlaczego oni nie poszli uczynić tego od razu? Tu jak wtedy Mojżesz z nimi rozmawiał, na samym początku. Dlaczego nie usłuchali Mojżesza na samym początku? Dlaczego nie usłuchali go od razu? Tora mówi, że główny powód to upadek ducha, jak w tym dziewiątym wierszu czytamy, albo niedostatek ducha. Oczywiście Biblia przyznaje, że okoliczności mają wpływ na naszego ducha. Oczywiście trudności życiowe, ciężka praca, zmęczenie, wewnętrzne odczucia miały wpływ na naród żydowski w Egipcie. Na pewno to nie pomagało im w podjęciu takiej decyzji. Ale Tora nie o tym mówi na pierwszym miejscu jako o przyczynie niepowodzenia, ale mówi o upadku ducha. Myślę, że nie ma na świecie twierdzenia bardziej fałszywego, prawdopodobnie, może jest, niż to, byt określa świadomość. Każdy z nas może przekonać się o tym, że z łatwością, że mamy wokół siebie ludzi, którzy wyrośli w tym samym, w tych samych warunkach materialnych, w tych samych warunkach socjalnych, ale zajmują absolutnie różne pozycje polityczne, ideologiczne, religijne i inne. Często przeciwne nawet. Myślę, że jasnym dla nas jest, że wpływ na rozwój spraw ma kondycja ducha, wola i właściwy wybór, niezależnie w jakiej sytuacji jesteśmy. Kondycja ducha, wola i właściwy wybór. Teraz w naszym czasie trwa proces mesjańskiego wybawienia, tak jak dawniej, wcześniej z Egiptu.
Nie jest to jedno wydarzenie, które jest w jednym czasie. I Tora pokazuje nam, i czyta się o tym, albo mówi się też o tym w czasie Paschy. I wiem, że w czasie Paschy są, zgodnie z tradycją, cztery kielichy, że wyjście z Egiptu to proces, który ma kilka stadiów. I tam w wierszu szóstym, tak jak czytaliśmy, yy, powiedz do synów, ja Pan, ja was uwolnię z ciężarów nałożonych przez Egipcjan, potem ja was wybawię z niewoli, ja was wyzwolę wyciągniętym ramieniem i ja was przyjmę. To jest, to jest cały proces, który, który trwa. I też tak z naszym duchowym wybawieniem, z, nasze, z niewoli grzechów, w której każdy człowiek jest albo był. I oczywiście w tym procesie są możliwe, a raczej na pewno będą lokalne wzloty i lokalne upadki. To znaczy, że w tym procesie będą sukcesy i kryzysy, ale jedyny środek, który może przeciwstawić się ciężkiej pracy, to ta sama siła ducha, która w każdym czasie określa kierunek naszego rozwoju. I to niezależnie jak ciężka i jak mozolna jest praca, to siła ducha określa kierunek i tego wtedy tam zabrakło. Oczywiście prawdą jest, że na początku oni jemu wierzyli. Pamiętacie, gdyśmy czytali te rozdziały wcześniej. Oni jemu uwierzyli, w nich wstąpiła nadzieja na szybkie wyzwolenie, ale poryw minął, a w miejsce tego przyszło jeszcze większe przygnębienie. Trzeba było oczekiwać na rezultaty rozmów z faraonem, ale na czekanie zabrakło im cierpliwości. Czasami, kiedy rozmawiam z wierzącymi ludźmi, kiedy pytają mnie i patrzą, pytają o sytuację, jaka jest w Izraelu i mówią, co Żydzi robią, jak oni robią. Niektórzy nawet mówią, że to tak jak w warszawskim getcie, to co oni robili tam w, w strefie Gazy na przykład teraz. I przecież czytamy w tym, w objawieniu i u proroków, jaki będzie koniec. Czy nie mogą poczekać, niezależnie co będą robili, co będzie robił Hamas, co będą robili inni. Po prostu niech czekają, a Mesjasz ich uratuje.
To jest tak, że można czekać, ale problem polega na tym, że decyzje trzeba podejmować każdego dnia. Do szkoły dzieci muszą chodzić każdego dnia. Do pracy ludzie muszą jechać każdego dnia. Autobusy podjeżdżają na przystanki, z przystanków odjeżdżają, bazary są pełne ludzi, sklepy są pełne ludzi. Decyzje trzeba podejmować każdego dnia. Nie wiem, gdybyśmy my byli w takiej sytuacji, czy byśmy się zgodzili czekać. Oczywiście możemy cytować ewangelijne te słowa, kiedy uderzą cię w jeden policzek, nastaw drugi. I nawet mogę się z tym zgodzić, nie rozumiejąc do końca tej interpretacji, jeżeli jak ktoś mi mówi, że to na tym polega. Ale tam nic nie pisze, kiedy uderzą w policzek twoją żonę, że masz czekać, aż uderzą ją w drugi policzek. Kiedy uderzą w twoje dziecko albo twojego sąsiada. Nic na ten temat w Ewangelii nie, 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 nie czytamy. Czytamy tylko o naszej odpowiedzialności, jaka jest, jaką, jaką mamy. Jak już powiedziałem im, można było czekać na rozmowy z faraonem, ale praca była ciężka i niewola była trudna. Czy zabrakło im cierpliwości? Ale jak w sytuacji poniżającego niewolnictwa zachować siłę ducha? Jak w takiej sytuacji zachować wiarę w wolność? A przyjście Mojżesza nie dość, że nie dało wolności, o której on wspominał do nich, o której mówił, to jeszcze pogorszyło ich położenie. Pamiętacie, zwiększono im normy, zabrano y, słomę, y, praca stała się jeszcze bardziej uciążliwa. To pogorszyło ich położenie i dlatego naród przestał wierzyć w jego misję. Sam Mojżesz zaczął pytać Boga i od tego czytaliśmy ten dwudziesty drugi, dwudziesty trzeci wiersz. Panie, dlaczego nie wyratowałeś ludu swego? Bóg odpowiada Mojżeszowi, objawię się, objawiłem się Abrahamowi, Izakowi, Jakubowi jako Bóg Wszechmocny, lecz imienia mego Jahwe im nie objawiłem. Można to rozumieć, że Bóg dał im obietnice, które niekoniecznie spełnią się za ich życia. Bóg obiecał Abrahamowi, wstań i przejdź ten kraj wzdłuż i wszerz, bo tobie go dam. O tym czytamy w pierwszej Księdze Mojżeszowej, trzynasty rozdział, wiersz siedemnasty. To Bóg obiecał, wstań, przejdź wzdłuż i wszerz ten kraj, tobie go dam. A Abraham musiał kupić za duże pieniądze, czterysta sykli srebra.
ziemię, aby pochować swoją żonę Sarę. O tym czytamy w dwudziestym trzecim rozdziale pierwszej Księgi Mojżeszowej. A przecież Bóg do niego mówił, że to jest twoja ziemia, tobie ją dam. Izakowi Bóg powiedział, mieszkaj w tym kraju, gdyż tobie dam te wszystkie kraje. dwudziesty szósty rozdział pierwszej Księgi Mojżeszowej, wiersz trzeci. Ale jego słudzy nie znaleźli pitnej wody, bo wszystkie studnie Filistyńczycy zasypali ziemią. Do Jakuba Bóg powiedział, ziemia, na której leżysz, dam tobie. dwudziesty ósmy rozdział pierwszej Mojżeszowej, trzynasty wiersz. Ale żeby rozbić swój namiot, Jakub musiał kupić ziemię za sto srebrników. W trzydziestym trzecim rozdziale o tym czytamy. Wszyscy oni nie oburzali się na Boga. Nie mówili, Boże, obiecałeś. Co z Twoją obietnicą? Co ja z tego mam, że, że do Ciebie należę? Co ja z tego mam, że Tobie służę, że za Tobą idę? Wszyscy oni nie oburzali się na Boga. Oni byli przekonani, że w końcu ziemia ta będzie należeć do ich potomków. Ale jest potrzebna trochę cierpliwości, jest potrzebne trochę trudu. Jeżeli będziemy trochę cierpliwi, jeżeli będziemy chcieli włożyć trochę trudów w nasze życie, to przekonamy się, że warto Bogu służyć, że warto za Nim iść, że warto się z Nim związać. Chociaż może wydawać się, że trud jest jeszcze większy i że niewola bardziej uciążliwa jakby wyglądała. Że ziemie, które nam obiecane były, nie ma ich. Że muszę płacić jeszcze więcej. Jest potrzeba cierpliwości. Zadanie, jakie posiadał Mojżesz, było niezmiernie trudne i złożone, jakie miał wykonać. Mojżesz odpowiadał za los całego narodu. Od tego, jak on Mojżesz wypełni wolę Wszechmogącego, zależało, co spotka jego naród. Życie czy śmierć, wolność czy niewola, przebudzenie i odrodzenie czy wieczny mrok. To jest odpowiedzialność, jaka spoczęła na nim. I na każdym z nas też jest taka odpowiedzialność. Może nie za cały naród, A może za żonę, a może za męża, może za dzieci, może za sąsiadów, może za przyjaciół z pracy albo kolegów czy koleżanki ze szkoły, ze studiów. Odpowiadamy za los tych ludzi. Od tego, jak my wypełniamy wolę Wszechmogącego Boga. Często może zależeć i zależy, co spotka naszych przyjaciół, co spotka, co się dzieje z naszą rodziną. Czy mają możliwość wyboru życia, wolności, czy zostaną przebudzeni, odrodzeni, czy będą pogrążać się w mroku z dnia na dzień. Wiemy, że Mojżesz wywiązał się z zadania, jakie Bóg na niego nałożył. Chociaż było to trudne i dramatyczne, to wyzwolenie fizyczne i wyzwolenie duchowe Izraela. Trudne, bo naród zmienił wiarę swoich ojców, zmienił wiarę Abrahama, zmienił wiarę Izaaka, Jakuba przez te lata niewoli. Zniżył się do pogańskich bóstw, ale nieoczekiwanie. W czasie przechodzenia przez Morze Czerwone przyjęli Boga, który okazał się im w swojej chwale. I moi kochani, niewiele tygodni później stali u podnóża góry Synaj i byli świadkami spełnienia się wielkiego objawienia. Bóg rozmawiał z każdym z nich, z każdym z nich. Bez pośrednika, bez pośrednictwa Mojżesza. I tam druga Księga Mojżeszowa, o tym będziemy jeszcze więcej mówić, dwudziesty rozdział i drugi wiersz. Po raz pierwszy możemy przeczytać i bardzo mi się ten zwrot podoba. Wszędzie, kiedy Bóg się objawiał, mówił: jestem Bogiem waszych ojców. Bóg Abrahama, Izaaka, Jakuba. Ale tam, kiedy stali przy górze Synaj, Bóg do nich powiedział: jam jest Pan, Bóg Twój. To było to przeobrażenie. Kiedy nawet w trudnych sytuacjach podejmujemy dobre decyzje w kierunku Boga, a do tego potrzebujemy posilenia duchowego z Jego ducha. Dlatego musimy być otwarci na Niego.
I dojdziemy do takiej, do takiego położenia, kiedy będziesz wiedzieć, że On jest twoim Bogiem. Jam jest Pan Bóg twój. I potem zaczyna się w zasadzie prawdziwa historia tego narodu. Tak się zaczyna historia każdego człowieka. Jeżeli tylko zechcemy, aby ten Bóg, o którym gdybyśmy czytali ten, w tym dzisiejszym czytaniu, Bóg mówił, a Faraon mówił o, o Bogu Izraela, o waszym Bogu, co, co mi do niego. I to by jest prawda, to nie był jego Bóg. A to wcale nie znaczyło, że on mógł sobie go lekceważyć, że mógł go nie słuchać, bo tam Bóg się objawiał i odpowiedział na te wszystkie pytania, jakie Faraon stawiał, kiedy mówił o Bogu. Bóg pokazał, że On jest Bogiem tej ziemi. To znaczy też tych, którzy czy wierzą w Niego, czy nie wierzą, czy, czy uznają Go, czy nie uznają. Bóg ingeruje w sprawy życia na ziemi. I od posłuszeństwa Jego woli, od posłuszeństwa Jego słowom zależy sukces, zależy powodzenie, zależy życie. A jeżeli będziemy lekceważyć Jego słowo, to pierwsza rzecz to to, że będzie nasz duch osłabiał się. To będzie tak, jak tutaj czytamy, będzie upadek naszego ducha i nie będziemy widzieli możliwości, nie będziemy widzieli nadziei. To będzie prowadzić nas do tego, że będziemy narzekać i narzekać. A to jest najgorszy grzech, jaki wierzący człowiek może popełnić. Kiedy narzeka, kiedy mówi, że Bóg się nie troszczy, co to znaczy? Kiedy mówi, że Bóg tego nie widzi, że Boga nie ma, gdzie On jest? Co to znaczy, kiedy tak mówimy? To znaczy, że mówimy, że Bóg jest kłamcą, że Bóg mnie oszukał, że nie jest wszechmogący, że nie jest wszechobecny, że nie jest wszechwiedzący. A On taki nie jest. To my potrzebujemy, aby nasz duch został wzmocniony przez Boga. Potrzebujemy się otworzyć na Niego, szczególnie w takich trudnych sytuacjach, w których możemy się znaleźć, a niektórzy może się znajdują. I cały czas patrzeć do przodu, nawet jeżeli musimy płacić, jeżeli musimy kupować coś, co nam się należy, co jest nasze, co jest nam obiecane. Abraham kupował to, płacił za to, chociaż był przekonany, że ta ziemia to jest, to jest Bóg obiecał jemu, dla jego potomków, dla jego narodu. I przyjdzie taki czas, chociaż dziś już on widzi, ale kiedy zobaczy, że cała ta ziemia, tak jak Bóg obiecał, On to doświadczy i zobaczy, tak jak autor listu do, jak Paweł do Galacjan pisze, że razem z wierzącym Abrahamem. List do Hebrajczyków mówi, że oni wszyscy nie osiągnęli tego ze względu na nas. Tam są wymienieni ci bohaterowie wiary, którzy żyli w tamtych czasach i powie, i tam jest, że nie doszli do tego celu ze względu na nas, którzy teraz żyjemy, że razem dojdziemy i potem, a też my nie dojdziemy, a my sami bez nich też tam nie wejdziemy. To jest współzależność. Panie Boże, dziękujemy Ci za ten czas, jaki tutaj mamy. Dziękujemy Ci za historię, którą możemy się uczyć. Panie, za słowo, z którego możemy czerpać nadzieję, że nawet jak wydaje nam się położenie tragiczne i bez wyjścia, niemożliwe, proszę Cię o, o mnie i o nas wszystkich, abyś dał nam cierpliwości, ufności, wiary, aby duch nas nie upadał, abyśmy oczekiwali na Twoje wsparcie i na Twoją pomoc, abyśmy dokonywali dobrych wyborów, aby to zadanie, które powierzyłeś dla każdego z nas, abyśmy je wypełniali świadomi tego, że od nas może zależeć życie innych ludzi, którzy są, którzy przez nasze życie mogą poznać Ciebie, mogą do Ciebie się zbliżyć i mogą mieć nadzieję. Ojcze, weź sobie chwałę z naszego życia, niech ono służy.